Już w najbliższą sobotę piłkarze Olimpii Grudziądz zakończą rundę jesienną w zmaganiach na zapleczu Ekstraklasy. Rywalem będzie Termalica Nieciecza.
Mamy dosyć doświadczony sztab szkoleniowy, jak również kadrę zawodniczą i wszyscy sobie zdajemy sprawę, jaka jest waga tego spotkania. Naprawdę bardzo starannie się przygotowujemy do tego spotkania, żeby zakończyć w dobrym stylu rundę.
Piłkarze z Niecieczy to obecny lider rozgrywek. Mimo to grudziądzanie wierzą, że ich przyszły rywal jest zdecydowanie do ogrania.
Gramy z rywalem, który można powiedzieć, no zdominował troszeczkę tą ligę. Jest to chyba zespół najrówniej grający w przekroju całej rundy, ale też ma swoje słabości.
W głowach niektórych zawodników Olimpii jest jeszcze poprzednia kolejka, w której na wyjeździe dość zdecydowanie przegrali z odradzającą się powolnymi krokami Miedzią Legnica.
Mecz nam szczególnie nie wyszedł. Mecz był w telewizji i można było to odebrać, że Miedź gra o awans, a my, nie wiem, jesteśmy w środku tabeli albo i się bronimy przed spadkiem, bo zagraliśmy słabe spotkanie.
Za to ostatnie mecze nieco lepiej wspomina powracający do pierwszego składu Bartosz Fabiniak. To m.in. dzięki jego postawie w Legnicy Miedź wygrała i tutaj w cudzysłowie tylko 2-0.
W tej Legnicy no było sporo pracy. Starałem się robić to, co mogłem. No, w dwóch sytuacjach nie udało się obronić, no ale teraz mamy kolejny mecz, tak jak tutaj powiedzieli, że przyjeżdża Nieciecza i na pewno będzie trzeba zrobić wszystko, żeby odnieść korzystny rezultat.
Jeszcze kilka słów o kadrze Olimpii przed sobotnim meczem. Ta wydaje się być niemal w komplecie. Problemem mogą być jedynie pewne niedyspozycje wśród niektórych zawodników.
Nie wszyscy zawodnicy jeszcze po prostu trenują odpowiednio długo, żeby być w optymalnej dyspozycji, ale rzeczywiście to jest pocieszające. Szkoda, że ta runda się kończy, bo praktycznie dysponuję wszystkimi zawodnikami, których mam w kadrze, poza Adrianem Bielawskim.
Potencjalna sobotnia wygrana Olimpii z Termalicą może się okazać pierwszym zwycięstwem nad zespołem z czołówki tabeli w tym sezonie.
Kluczem moim zdaniem w tym spotkaniu będzie po prostu nie stracić bramki, a cały czas, jeżeli nie tracisz bramki, to do 95, 94 minuty, w zależności od ile czasu zostanie doliczone, masz szansę po prostu na 3 punkty.
Pojedynek pomiędzy Olimpią Grudziądz a Termalicą Nieciecza zaplanowany jest na sobotę. Pierwszy gwizdek sędziego zabrzmi punktualnie o godzinie 12:45.